Cześć, tutaj Surglend i witam was w kolejnym odcinku mojej Terrarii. Ehm, tak, jesteśmy troszeczkę do tyłu, ponieważ kilka razy próbowałem nakręcić ten odcinek dla was, ale co chwilę mi się coś psuło, ze dźwiękiem coś było nie tak, no więc czwarty raz próbuję to nagrać. Ehm, tak, pewnie macie pytanie. Skąd się wzięła ta złota skrzynia i skąd fortepian? I ogólnie górna część domu. Więc tak. Rozbudowałem się troszeczkę. Myślę, że wam się podoba. Skrzynię i fortepian oczywiście znalazłem w kopalni. I zaraz do niej sobie zerkniemy. Jest troszeczkę ciemno, ale... Znaczy robi się troszeczkę ciemno, ale... Nic nas chyba nie zabije. O, tutaj był garnek, znaczy garnek, ee. No te naczynie z tymi, z rzeczami. Mm, tam sobie troszeczkę dedłem, bo jak wracałem się tutaj, to wpadłem. Więc tak, tutaj był fortepian, a tutaj była skrzynia. A, właśnie, tutaj sobie też przyszedłem. Oczywiście jak nagrywałem ten zepsute, zepsuty odcinek. No kurczę, skocz, co ty jesteś? Kurde. Czemu tam doskoczyć nie umiem? Eee, no to właśnie, to sobie tutaj odkryłem. Byłem bardzo ciekawy, co tu jest. No i oprócz kilku naczyń zdobyłem troszeczkę kopru, czy jak to się tam zwie. Mm. No i troszkę kamienia oczywiście też skopałem. No nie. Osiem. Okej. Ej, ej, ej. No dobra. Teraz tutaj bym jakoś chciał jeszcze wejść. O nie. Okej. No chyba nie. Spieprzaj. Wypad. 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 Nie ma takiego bicia.
No spadaj. E, gościu. Pozwoliłem ci, ci się bić, co? E, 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 e. Fikasz, fikasz. Pierdne znikasz. Ała. No może nie zupełnie. A. Znikasz. Tia. A więc tak, e, tutaj też była jedna sobie takie, było sobie jedno takie naczynie. Tutaj oczywiście też się muszę podsadzić, ale zrobimy to troszeczkę inaczej. Podsadzimy się. Bo nie chcę tyle drewna marnować. osiem. E, co się będę. Okej, i pasuje. Git. No. No weź. No skocz tam, co za... Tak też idzie. No. <laughs> Nie. Wybaczcie za te failsy. No. <clears throat> Nie. To są jakieś jaja normalnie. <laughs> Ja tam chcę doskoczyć. A, tak to zrobimy. No. Super, świetnie, dobra. Ważne, że stąd wyleźliśmy. Hmm. Hmm. Dobrze, to idziemy sobie do góry. A tak. Dzisiaj przejdziemy się, się bardziej tak po naszym świecie. Zobaczymy, co jeszcze może być ciekawego do odkrycia. Myślę, że ogólnie się uda. Będzie fajnie. Tylko nie wiem, czekać na dzień, czy wyruszyć w nocy. Hmm. Szczerze, ja tu zrobię takie małe ciach-ciach. Jak się zrobi dzień, to wyruszymy. Witajcie z powrotem. Tak, po krótkim cięciu. No i mieliśmy właśnie sobie po upłynięciu nocy e, zwiedzić nasz świat. Ała, co? Aha, slime, ała, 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 ała. Więc tak, zaraz sobie wyruszymy, tylko ubijemy jeszcze tego slime'a. Dzięki. No, e, e, e. Gwiazdki zostawiamy. Gwiazdki, ważna rzecz. Hmm, gwiazdki zostają. Um, no, jeszcze te tutaj rzeczy zostawię.
Dobra. Nie wiem, do czego to jest, ale może się przyda. Dobra. Go, go. Myślę, że coś będzie ciekawego. Dobra. Mm-hmm. Drzewa, drzewa, nic więcej. Kamień? Okej. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Hmm? Zerknijmy tutaj. A, okej. A. A, chcemy wbić. Damy radę? E. A, i co, tylko takie coś to jest? Czy coś tam fajniejszego jeszcze będzie? No dobra. Co dalej? <gasps> Ja, yeah, skrzynia. Tak jest. Haha, skrzynia, skrzynia. Dawno skrzyni nie widziałem. Znaczy, pff, dziwnie to zabrzmiało. <gasps> A. Y, y, y. Iron dziewięć. Bardzo dobrze. Zbierzmy sobie skrzynię i zaraz sprawdzimy. A zresztą najpierw. A, dobra. A, bardzo dobrze się zapowiada nasza wyprawa. Oby tak dalej. O, fioletowy slime. U, ubić go czy nie? Ubijemy. No, ała, ała. Obijam się cały czas łbem. A, zdychaj. Ała. Ty jesteś brzydki. Że mnie tak chcesz zabić. Ile on ma życia? E, mało. Możemy. Ała. Ale duży damage ma. Ciach, ciach, ciach. Ciach. Mam nadzieję, że coś fajnego z niego wyleci. E, pff, dobra. Nie wiem, czy było warto. A? Kolejna jaskinia? Spoko. Jeżeli będzie to sam... Jeżeli ma wyglądać tak samo jak tam, to może być okej. Hmm, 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 hmm.
E. A, dobra. Nic tu nie ma. Oprócz slime, slime'ów. O! Był jaki ców. Ała, dobra. No. Ty. Odejdź, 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 ała. No. Kur... Mhm. Obadajmy. Okej. Okej. O! Pustynia. Okej, tutaj już nic nie ma. Możemy iść dalej. Szybko, szybko, szybko. Osiem. Nie chcemy ich tutaj. Mam nadzieję, że nie przeskoczę przez to. Przeskoczycie? Eee, Okej, dobra. Powiedzmy, że, powiedzmy, że nie zależy mi aż tak bardzo na tym. Kamień, dobra, zamiast tego. Jeszcze muszę się czymś podsadzać. Dobra. Na pustynię chodźmy. Co to jest? A, czy my to możemy zabrać? A co to jest? To, to, to. What? Kaktus? No! No dobra. Niech będzie. Eee, dobra. Chyba znam lepszy sposób. No, powiedzmy. Go może weźmiemy na... na strzelanie z łuku. No, sępie, spieprzaj! Ała! Ała, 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 dednie mnie! E, e, e. No! Ała! O, spadaj, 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 spadaj! O, jak to dobrze, że sobie wziąłem potkę. O! Ona mi coś w ogóle daje? Co to ma być? Potions. A. Dobra. Wiemy chyba, że mało daje. Albo ja, albo ja jej źle użyłem, albo nie wiem.
Kolejny sęp. Czy jest tu coś oprócz sępów? Dobra, bumerang najlepsza rzecz chyba. No, chodź, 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 chodź. Ała, spieprzaj. Spadaj, spadaj, spadaj. O, dobra. E, sorry, winę tu. Nie wiem po co mi kaktusy, ale mogą się przydać dla ozdoby. Okej. Mm-hmm. Okej. Pyk, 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 pyk. A może się da coś z nich zrobić? Nie wiem. Na razie zbierajmy. Piasku na razie nie będę brał. Dużo szkła nie potrzebuję. No. O matko. Okej, dobra. E, ale dziwnie wygląda. <laughs> O, o. Te, my się już z nimi spotkaliśmy. Ła! What the hell? dwadzieścia mi wzięły. A? A? Ale my się chyba do nich tak przekopiemy. Mm. Mam co do siebie. Ała! Ała, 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 ała. Ała! To boli. Ała. Dobra. Hmm. Oni przeszkadzają. Spróbujemy ich jakoś usunąć. Au, e. Co to było? E. Co mnie zabiło? E. Tak. Właśnie. Stara miejscowa. Nic nowego. Przy okazji możecie się dowiedzieć, ile musiałem przejść, żeby sobie... żeby zbudować sobie domek. Chociaż wyście już to chyba widzieli, jak buduję sobie moje małe schronienie. I ogólnie. To tak dla odświeżenia pamięci. Hmm.
Kurde, nie wiem, wracać się po te rzeczy czy nie. Moim zdaniem strata czasu. A, wiecie co, ja się nie wybiorę tam. Ale zakończymy odcinek przy naszym domku. W następnym odcinku pójdziemy sobie w drugą stronę. Obadać co i jak się dzieje tam. Ała, lak. Aha, dobra. To się zbliżamy do domku. A więc tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Żegnam się z wami. No, kurczę, nie wiem, co powiedzieć. A, no to żegna się z wami Surglend. No i na razie, cześć.